Witajcie, to znowu ja, Lelek. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku znowu zagramy sobie w G T A trzy, przejdziemy sobie misję dla King Courtneya, czyli tę misję dla tej zielonej budki telefonicznej tutaj w, w Staunton Island.
Sorry, I'm having one of those flashback, flashback, flashbacks.
Myślę, że, że ten let's play może być może być dosyć, dosyć, dosyć długi, z tego tytułu, że tutaj y, trzeba dużo jeździć w tych misjach. Yy, tak, dużo i na dosyć duże odległości, dlatego, dlatego on jest taki, taki trochę dłuższy, będzie mi się wydaje.
This is King Courtney. Me yardie posse could do with them rude boy driver and people is saying you the man. Get to the waste ground opposite the stadium in a car and wait for the other hopefuls. I've got been watching checkpoints all over Staunton. First driver to a checkpoint gets the bling bling. Then it's on to the next stop. If you get more checkpoints than any other driver, I can have me a little work for you.
Tak, no jak widzieliście, to jest właśnie ta misja, o której yy, wspominałem w czasie wykonywania yy, misji taksówki, kiedy tam mówiłem o tych yy, misjach, yy, misjach z budek telefonicznych.
The mascara
To jest właśnie ta misja, która polega na zbieraniu tych punktów.
was wearing this gray jacket until I started playing along to this song on a kazoo.
To zobaczycie zresztą zaraz, jak to wygląda.
Wild.
Polecam szybki samochód do tego.
Day I met you, I knew that you were the one for me. You know you had me shaking all over.
No co jest, jeszcze jeden powinien podjechać.
You stir me up now, can't
No właśnie, czasem się trzeba na niego naczekać trochę.
oh, shake it up tonight.
I teraz jedziemy. Eee, tak, musimy zbierać te punkty, tak jak mówiłem, ten kierowca, który, który zbierze najwięcej punktów spośród wszystkich kierowców, wygrywa. To znaczy, no, czyli, no, w sumie to albo wygrywamy, albo przegrywamy, no ale, yy, no, no, wiecie, o co mi chodzi, myślę. Eee, Także, tak, w zależności od tego, ile zbierzemy tych punktów, tyle dostaniemy kasy za tą misję. Jeśli zbierzemy na przykład siedem punktów, to dostaniemy siedem tysięcy, za osiem punktów dostaniemy osiem tysięcy i tak dalej. No maksymalnie, jak widzicie, jest piętnaście tych punktów, ja już zebrałem cztery w tym momencie. Czyli teoretycznie, żeby sobie zagwarantować wygraną, trzeba yy, zebrać, znaczy no połowę, no, czyli... Chociaż no nie trzeba połowy, tak jak mówię, jeśli któryś z nich by... Bo nie jest powiedziane, że jeden tylko z nich będzie zbierał punkty, tylko może zbierać dwóch, wtedy musimy mniej, wtedy mamy mniej, mniejszy ten limit. Ale no powiedzmy, że, yy, że jak zbierzemy osiem punktów, to mamy już zagwarantowane zwycięstwo. Yy, Także o, udało się. No, teoretycznie już w tym momencie mógłbym przestać, ale dlaczego? Skoro możemy zbierać dalej. osiem. Kurde, potrafiłem policję. dziesięć już mamy. O, widzę, że całkiem nieźle nam idzie. Yy, z tymi punkt-, o, tą misję możemy, tak jak wspominałem, wykonywać wielokrotnie. Yy, te punkty się pokazują yy, chyba zawsze w tych samych miejscach. Yy, chociaż chyba niekoniecznie, niekoniecznie w tej samej kolejności, ale, ale miejsca są... Yy, albo nie, niektóre punkty się tylko różnią, różnią miejscami, ale, ale zazwyczaj to one się pokazują zawsze w tych samych punktach. Albo są na przykład jakieś dwie serie, że tu i tu, zaraz zagramy i będą tu, drugi raz zagramy i będą tu, a później znowu będą tak jak były wcześniej, tak, tak to jakoś mniej więcej. Dokładnie nie wiem jak to, jak to wygląda, ale to jest mniej więcej coś takiego.
Do you remember the seventies and eighties? And I say, well, I certainly don't remember anything since then.
A, a tamtego już raczej nam się nie uda zdobyć.
Time for a commercial breakdown.
Chociaż ten to tak jakoś dziwnie o, wypadł z trasy.
You're listening to Flashback F M. I'm Tony, and I'll be right back where you left me.
Do you live in the boring suburbs but dream of living in a lonely castle in the
Także trzynasty. O, jakby mi się teraz udało,
To trade in your sweatsuit for a hundred pound suit of armor and S U V
to by było czternaście punktów chyba jeszcze nigdy mi się nie udało zebrać.
microwave dinners, all the while wishing you were roasting a suckling pig at a pagan banquet. Is your next ideal home?
Zobaczymy.
Well, get
A nie, tamten jest za blisko, raczej nam się już nie uda zdobyć tego ostatniego punktu.
City Park. It's the medieval Millennium Fair. Our band of traveling minstrels, knights, and maidens oh so fair are ready to delight you with tales of the Black Death, witch burnings, and the joys of being a feudal sir. Forget about air conditioning and modern medicine.
Chociaż, chociaż może...
Spells and potions you need Fair.
Nie, o, chyba nam się jednak uda.
With turnips.
Oni tak nie jeżdżą zawsze. O, czternaście tysięcy widzi. Kończysz na pierwszym miejscu i kończy też aż czternaście punktów kontrolnych. Misja zaliczona, czternaście tysięcy, no. Dobra, jedziemy po następną misję. Nie lubię strasznie tej misji. Teraz jest.
I need to see if you're capable of doing me dirty work. See if you're family or not, don't you know? Two of my boys will be there any second to take you for a ride. See if you're the article or a sister or something.
We're going for a little ride into Hepburn Heights. Kill me some filthy Diablo boo-boo spin batting up me lady Queen Lizzie. You do the driving and the shooting and the dallying a boot. We'll make sure you don't get cold feet. Here, you'll need a piece.
Laughing vampires dance. Feel the voodoo curse. Let's drive.
Tak, jak widzicie, musimy jechać tym, tym gównianym, że się tak wyrażę, samochodem. Nie możemy z niego wysiąść. To jest chyba najwolniejszy samochód w całym G T A trzy. Strasznie, strasznie nie lubię tym jeździć, no ale niestety musimy. Właśnie głównie z tego powodu, że ten odcinek będzie dosyć długi, bo się musimy wlec strasznie. No ale, ale na to już nic się nie da poradzić. Yy, a tak, będziemy dużo, dosyć dużo razy jeździć tunelem. Myślę, że nawet z pięć sześć razy yy, w trakcie tego, tego odcinka. Yy, tak, musimy jechać, zabić, yy, zabijać yy, tych ludzi z gangu El Burro. Tam, tam nie będzie, tam, że tam będzie licznik, nie będzie pisało, ilu musimy ich zabić. Tam pisze, że po prostu musimy ich zabijać, ale yy, trzeba ich zabić dziesięciu. I nie wysiadając z samochodu oczywiście, czyli za pomocą właśnie Uzi. Dlatego oni tam, tam dali Uzi na wypadek, gdybyśmy go nie mieli.
Diablo. Remember,
O, ci Diablos to są... O!
hold your corner.
Ten tutaj z tą, z tą czerwoną chusteczką na głowie, coś takiego. Czapką. Czapką, nie chusteczką. Kurde. Atakują nas te, jak widzicie, samochody Diablos. Musimy uważać, żeby nas nie wyciągnęli tu z samochodu. Ja sobie pojadę teraz naprawić ten samochód, bo żeby nam nie wybuchł.
I'm Tony on Flashback F M. Here's one for people who were so hip, if you know what I mean. It hurt.
Kurde, ale się na nas uwziął. Następny. To jest chyba...
Okay, that should do it.
Tak.
Now get us back to the yard.
O! Wracam na terytorium Yard jest. Dobra, jedziemy z powrotem tunelem. Tunelem chyba jest to najszybciej. No chociaż tym samochodem jest najwolniej, ale... Ale tunel jest jednak tu blisko. Niestety nie możemy w dalszym ciągu wysiąść z tego samochodu. No i musimy wrócić tym samochodem oczywiście.
Także no, już druga przejażdżka tunelem w tej w, w tym odcinku. Jeszcze spokojnie będą trzy przejazdy tunelem co najmniej. Tak, musimy odwieźć ten samochód, ten punkt różowy, gdzie nam pokazuje, to jest punkt niedaleko, niedaleko tego piętrowego parkingu, tak naprzeciwko niego, co jest tam taki, niedaleko tego chodnika takiego pomarańczowego, tam jak jeździliśmy taksówką, to to się chyba nazywało galeria czy coś takiego. Yy, tak, ale to nie jest przy samym, no jak widzicie, naprzeciwko parkingu. Ta galeria to jest tam dalej, ten, ten żółty, no galeria, koło galerii.
The kind of man we like as friend now. You're Irie man, real shooter.
Dobra, wysiadam z tego złoma. Misja zaliczona. Yy, o, Kuruma. Kuruma jest całkiem, całkiem spoko. Może nie jest jakaś szyb-, bardzo szybka, ale nie jest też bardzo wolna.
Is your job affecting your health? Do you become fatigued?
Taki przyjemny samochód.
Does working take time away from family and social events like watching wrestling?
Yy, dobra, jedziemy po następną misję.
There's an easy solution. Sue your boss.
Then I called New Beginnings. Thanks to Fernando.
I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty. Drop them off at the garage in Newport and hear this. They're no use to me all broke up now.
Tak.
You gotta die.
No jak widzieliście, musimy zdobyć tu trzy samochody gangów.
Sign phone, cross practice.
Dwa, dwa z tych samochodów są w Portland.
Monsu monstrosity. It's so big. We lost little Joey in the back and couldn't find him for an hour.
Także no właśnie głównie przez to będziemy jeździć sobie tunelem.
When I'm rushing to the mall or talking on my cell phone, I know me and my family are safe. And my Monsu monstrosity has four-wheel drive and amphibious mode.
Yy, tym bardziej, że właśnie ta budka jest blisko tunelu.
It can cross rivers. So far, I've only hit a few puddles, but it's good to know it's there. With the time I save taking shortcuts through the strip mall parking lot, I can focus on
Yy, co by tu? Zmienimy sobie może radio.
Sir, is your favorite job?
Kurde, wszędzie jakieś reklamy. A niech będzie Double Cliff F M.
I'm a mom, not a conservationist. The new My Monsu monstrosity.
Posłuchamy sobie trochę oper dzisiaj.
Mine is bigger.
Eee...
Hmm. Now, more hits from the sixties.
Dobra. Tak, czyli wracamy w to samo miejsce, w to samo miejsce, gdzie byliśmy przed chwilą, żeby porwać tego Diablo Staliona.
sixties.
O, lubię tą operę bardzo, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba to.
Hmm. Gdzieś tutaj musi być jakiś Diablo stawiam. O, jest jeden. Tylko uważać, bo jest kurczę, i, i policja, i... Ło. Było niebezpiecznie. Ła. Ten samochód to ruina. Trzeba go przemalować. Ło, ale naprawdę było strasznie niebezpiecznie. Mogła nas złapać policja, mogli nas wyciągnąć z samochodu i z Diablos. Ale się jakimś, jakimś cudem się udało. Też się udało. Ten, ten upadek jakoś, jakimś cudem nam się udało nie wywrócić do góry nogami. Dobra. Wracamy. Tak, też jedziemy tunelem, czyli to już jest yy, czwarta przejażdżka tunelem, jeśli dobrze liczę. Skrętom. A, ale żebym go no poobijał. Dobra, ale y, ten garaż, do którego mam go zawieźć, i tak jest po drodze y, do, do Pay and Spraya. Także nie ma problemu. Tędy. Wow. Kurczę, wypadek jakiś był. Całą ulicę zablokowali. Kurde. Ale żebym się, ale żebym go poobijał. Ale to nic, trudno. Pojedziemy do, do Pay and Spraya. Mam nadzieję, że z tymi następnymi samochodami już będzie mi lepiej szło, nie będę ich tak obijał, bo to marnowanie czasu tylko jeżdżenie do tego Pay and Spraya.
A wiadomo, że chodzi o czas. Chociaż no niby nam się nie śpieszy, ale no. Bez sensu jest przedłużanie. Wiadomo, że chodzi o to, żeby to trwało jak najszybciej. Yy, jak najkrócej.
I think that last piece really says something important about texture, don't you?
Tutaj wjeżdżamy. Taki ciężki, ciężki trochę przejazd.
I like to listen to this next movement.
O, i tu jest ten garaż. Wysiadamy. Mamy Diablo Stalliona. Teraz pojedziemy sobie po... Pójdziemy sobie właściwie po Yakuza Stingera. Tędy to pomiędzy tymi uliczkami. Tak, tych samochodów nie ma zaznaczonych na mapie oczywiście, które mamy wziąć. To jest obojętne. To nie chodzi o jakiś konkretny ich egzemplarz. Tylko ogólnie podobne, podobne misje były, pamiętam, w, w G T A jeden była jedna taka misja, w której, w której trzeba e, było... E, była taka misja w G T A jeden, w której trzeba było do doków zwieść dwie taksówki. One były tam do napadu na bank chyba potrzebne, coś takiego. Z tego co pamiętam. To było zaraz w pierwszym... E, w pierwszym... Kurde. To było zaraz w pierwszym, no... W pierwszym mieście w, w Liberty City też, też tak się nazywało to miasto. W którymś z tych, z tych pierwszych czterech budek telefonicznych, które były dostępne, to była misja. Eee, tak, dobra, idziemy sobie tutaj. A to przechodzimy, o, koło tego, yy, amunicji przechodzimy. Idziemy sobie dalej, teraz musimy znowu jechać do Portland, ale ja sobie nie będę tam jechał. Tylko skorzystam sobie tym razem z łódki. Pójdziemy sobie tędy. Po Mafia Sentinela, żeby go zdobyć i się nie ładować do Saint Mark's. Tak specjalnie, chociaż wiadomo, musimy się tam ładować, bo one tylko tam jeżdżą, ale... Ale ja go wezmę spod willi Salvatore. Weźmiemy sobie Predatora. Policyjna łódź. Tak, to jest ta, która może strzelać. Może jest troszkę wzburzone, ale akurat płyniemy z prądem, także poprzednio jak, jak grałem, to, to płynąłem pod prąd i to strasznie, strasznie spowalniało łódkę. Także, o, ale teraz już płyniemy pod prąd. Także, o, trochę.
Tak, te Mafia Sentinele będą tam pod willą stały, przynajmniej zawsze tam stoją. Tu sobie podejdziemy. Wypłyniemy sobie tą łodzią na plażę. O. Tak, i tu jest takie fajne podejście pod górę. Także sobie podejdziemy tędy. O, i są dwa Mafia Sentinele. I teraz tak, żeby się nie narażać tam. To w sumie, w sumie nawet do Saint Mark's nie wjeżdżaliśmy. Zjedziemy sobie tędy. Eee, tu jest taki trochę dosyć stromy, dosyć stromy zjazd. O. Jakoś tak. Tak. O. I pojedziemy sobie teraz tym nabrzeżem. Harwood. Tak, byliśmy na plaży i, i dzielnica też Harwood, a do Saint Mark's nie wjeżdżaliśmy nawet. Także no, ominęliśmy Saint Mark's, nie musieliśmy się tam obawiać, że ci Włosi nas wysadzą. I jedziemy po prostu sobie tunelem. Tak. Zobaczymy sobie na Double Click F M. O, fajne to też jest. Eee, tak, to jest już kurczę. A byłby nieuszkodzony, no. Eee, eee, tak. To jest już ostatni samochód, który musimy tam zawieźć. Będzie jeszcze tylko jedna misja. I, i to będzie koniec G T A. Eee, koniec, eee, koniec misji dla King Courtneya. Eee, tak, w następnym odcinku misja dla Asuki. Eee, jak to...
Yy, misję dla Asuki. Jak to, jak, ile będzie trwał ten odcinek, nie wiem, bo naprawdę tam są właśnie, tak jak mówiłem, dziesięć tysięcy za misję. Yy, tak, zdobyłeś samochód mafii. Tam są yy, tam są trzy albo cztery misje. Yy, one też takie są dosyć dłuższe, są już też dosyć tru-, trudniejsze niż te, yy, niż te poprzednie. Ale spokojnie, myślę, powinniśmy sobie z niej poradzić. Yy, tak, yy, polecam sobie kupić trochę bazuki albo M szesnaście do tej misji, bo się nam trochę jej przyda. Ja to już mam, także jeśli byście nie mieli, to... Ła. Jeśli byście nie mieli, to polecam sobie zakupić. Yy, dobra.
Now here it is. Get your little self over to Bedford Point. There's a stash in an old jalopy I need quick smart now.
Tak. Siadamy i jedziemy do Bedford. To jest tam, y, musimy pojechać, gdzie... Mam tylko półtorej minuty na to. Y, musimy pojechać, to jest to samo miejsce, w którym jak wykonywaliśmy misję dla Kenjiego, była taka misja, w której musieliśmy zbierać y, trzy samochody i je odwozić do garażu, tam koło Pay and Spraya.
Magnificent. Radiant.
Y, tam, y, tam gdzie stał Stinger.
I've tried everything, and I just couldn't keep that extra two hundred pounds off.
Y, to jest ten sam parking, na który musimy pojechać.
It started to affect my marriage.
Tam też stoi ten samochód, do
It's too big for me, and I'll sleep with anything.
The abdominotron, the Tire tummy stapling.
którego jedziemy, to jest Esperanto akurat.
I've had my mouth sewn up, my hands chopped off.
Eee, no ale to zobaczycie.
You name it, I've tried it.
Yeah, except for exercising and eating right, Porky.
That's right, honey. Then I found the Dormatron.
Jest taka
Using a new technology called biorhythmic subconscious Dormatron exercises you while you sleep.
trochę porąbana misja.
Just strap in your arms and legs, put on the Dormatron headset, then wrap yourself in the special high-voltage electric blanket.
Tak, tak szczerze mówiąc. Tak, tak, ja za, taką ją uważam za taką, taką trochę nie ten, ale...
Turn it on to eleven and burn those pounds away while you have a relaxing night's sleep. Now that I
Eee, no. Ale to jest oczywiście moje zdanie. Wsiadam do tego Esperanto.
Services for me. Don't be fat a day longer than you have to. Remember, being fat can even ruin a romantic cruise. Call Dormatron now at one eight hundred sleep off lard or visit w w w dot sleep off lard dot com and sleep your way to a thinner, happier you.
Special delivery.
In today's fast-paced world, a split second can be the difference between achieving your dreams
Hey, I just won the Nobel Peace Prize!
and not.
Oh, I wonder if Rassman's on tonight.
More Americans are realizing if you don't have the latest and greatest technological devices, you will fall behind.
Teraz szybko odjeżdżamy stąd.
Tędy. Oni będą do nas podbiegać i nas chcieli wysadzać. I my właśnie musimy uciekać stąd, tędy.
That's exactly why you should come visit the friendly people at House of Tomorrow, and they'll set you up with all your twenty.
Podjeżdżamy sobie tu do tych schodów i stąd możemy spokojnie ich załatwić. Yy, musimy zniszczyć ich furgonetki, bo oni będą ciągle wychodzić. Yy, po pierwsze tak, ta furgonetka. Pierwsza, druga, trzecia. Yy, tych, co tu stoją, musimy załatwić. Najlepiej gra... Yy, gdzie mam ten granat? Najlepiej granatami. O, trochę za blisko, mamy dwóch. Kurde, gdzie on jest? Ten, ten tekst znać pani szaleńcy to mnie rozwalił naprawdę. Eee, dobra. Pójdziemy sobie od innej strony. Od stąd. O, widzicie, oni tu idą. No właśnie, ciągle wychodzą z tych, z tych furgonetek. Rozwalimy furgonetkę i tego świra. On tu zaraz gdzieś stoi. Najpewniej. Gdzie on jest? A, tu jest. O. No. dziesięć tysięcy. Misja zaliczona. Tak jak widzieliście, to był zamach na nas yy, dokonany przez Katalinę. Czyli tą... O. Weźmiemy sobie Stingera. Czyli tą, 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 tą facetkę z, z tego gangu kolumbijskiego. Tą, z którą robiliśmy napad na samym początku, co ona zdradziła. Yy, jedziemy sobie do, do, do kryjówki, żeby zapisać. Tak, po tej misji właśnie y, też y, jad jest, są już do nas wrogo nastawieni, atakują nas, strzelają do nas. Najprawdopodobniej ja tam gdzieś chyba wyczytałem, że to właśnie ta Katalina się dogadała z, z tymi, żeby nas załatwić, coś takiego. Yy, najprawdopodobniej co, to, to jest coś, coś w ten deseń. Yy, dobra. O, to jest właśnie ten, ten pomarańczowy chodnik, o którym wspominałem, Cover. Yy, dobra. Jedziemy, zapisujemy sobie. Wysiadamy. No i to byłoby już na tyle w tym odcinku. Yy, w tym odcinku, tak, w następnej misji, w następnym odcinku przejdziemy sobie misji dla Asuki, także yy, do usłyszenia już w kolejnym odcinku.